Cześć, witajcie ponownie, Troiks dwadzieścia jeden, standardowo bez przedłużania. Lecimy z odcineczkiem. Mamy problem, nie mamy hajsu, mamy trzy tysiące, a musimy zebrać ogromną liczbę hajsu. Nie wiem, czy to tam, czy nam się to uda. Zobaczymy. Właśnie, po co? A nie, w ogóle jak już miałem swoje tematy, ale lecimy znów, bo się zawsze trafi. W ogóle rozumiem, sztuczne ognie, fajnie się z tego strzela, fajnie się to ogląda, ale ceny czasami, ile trzeba wydać na nie, ja rozumiem, że to jest raz w roku, ale kiedyś wydałem chyba z dwieście trzysta złotych na fajerwerki i to chwilę się człowiek wystrzelał. To jest naprawdę, to jest drogi interes. Rozumiem, że wiadomo, raz na nowy rok, no masz tak, no raz w roku, no kurde, tak, no ale z drugiej strony o, imprezka, wiecie, tu, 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 wydatki, już masz takie, a. Jamie, o, on razu poszedł? To było ciekawe. O, o, kto tu wrócił? Kto tu wrócił? Pan Zwyrol z pierwszego odcinka. Co nam ma pan powie? Coś tutaj przyleciało z dwóch tygodni. W piątek. Co? O ty, coś... Czego on szuka, ten gość tutaj? Gościu. No dobra. Mamy tutaj tajemniczego pana, który był z wyrolem. Potem się okazało, że stracił córkę. Jest już na start. Ciekawe. Bo był pierwszym klientem i zdefiniował nam troszeczkę ton gry. You know. Ludzie kłamią.
Proszę bardzo. O, przyszedł Jamie do niego. Co? No raczej wiadomo, kto by tu przegrał. Mm, nie wierzę, że z zabójcą. No właśnie. <laughs> Wiecie, przynajmniej ma ducha walki. To tak jak jest w filmach czasami. Albo masz, wiecie, jakiegoś tam psychola, który mieszka w brudnym mieszkaniu i tak dalej, zabija przypadkiem, bo wiecie, ha, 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 ha. Albo człowieka, który ma, wiecie, tysiąc kili na koncie, ale minimalistyczna, żyje w minimalistycznym stylu, modernistycznie, wiecie, czysto, wszyściuteńko, w białych rękawiczkach robi. To jest taki, kurczę, zobaczyłem, albo masz takich zabójców, albo takich. Yy, łatwe, po prostu zobaczcie jakieś niskiego budżetu filmy z jakimś tam, wiecie, tam horror, nie horror, macie coś tego typu, albo Johna Wicka. Wiecie, Secret Society, coś tego typu. O. O. Dużo drinów bierze. No ale zauważyłem, znaczy nie wiem w sumie, czy to tak działa, ale że przychodzą tutaj do baru tylko po to chyba, żeby z barmanem pogadać i się napić, niż takie, wiecie, e, przyjść, że na przykład z kimś pogadać, bo tylko w tym przypadku się trafiła, no co, Sei oraz e, Catboomer. Także to jest jedna z tych y, rzadk rzadkich rozmów. O! Co? Coś? No jak? No przecież... You know. Na przykład mamy przecież Catboomera, który jeżeli nie... nie tego, no to umarłaby.
Aha, ten do pracy to potrzebował. O, aha, to tak to działa, że bo oni mają już wszyscy nanomaszyny. Ale je zdejmuje z ciała. O kurde. Kurde. Rys. Auć. To jest gut punch. No ale, ale to jest właśnie ta strefa, wiecie, aged and mixed. To jest ta strefa, którą chciałem powiedzieć tego... Ojojoj. Nie, nie możemy serwować. Tak, nie mamy dwóch slotów chyba. A, aha, on jemu serwuje. Ciekawie. Że wiecie, że macie takie, wszyscy macie antyciała, nie antyciała, tylko nanomaszyny, że to odkryć można. To jest... Uuu, takie, wiecie, tak powiem, czarna część tego, tego punka. Bo zawsze, nie, mam nanomaszyny, leczą mnie, to, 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 a teraz, gdzie ktoś chce działać pod prawem, to już... Wiecie, nie ma tutaj hakera, co magicznie wam to zrobi. Że nie będzie, nie wykryje wam. Hmm. He, przyj. Przyjdzie tu już trzeci raz. No, nie. Mm. Bio.
No i przyszła Alma. Zły dotyk. Komuś dać zły dotyk. To brzmi tak... Brzmi niedobrze. A nazwa drinka nadal. Zły dotyk. Tu możemy dać. Jest. Zły dotyk. Dwie T, Flagerine, cztery Carmorite i mamy to. W takim razie Rocks and Mixed. Dobra, lecimy dalej. Drinek jest. Oj, ktoś chyba przedwstawiony. No ale w sumie wracając w poprzednim odcinku, to jednak był, wiecie, mm, duża paruwa bądź kiełbasa, jak ktoś woli. Mi bardziej pasował w tłumaczeniu kiełbaska. Wow. O, coś się udało. Ko. Wow. Wow, tak powiedzieć. Tak jak w Company of Heroes, jak e, gracie... E, nie pamiętam, jaki to był oddział. A, batalionem karnym i, i tak powiem, cały oddział stracicie, to wtedy tam, wiecie, tam główny gościu mówił, kolejny oddział wybrał śmierć niż, y, niż coś tam. Wiecie, tak jak Better Red Than Dead, przepraszam, Better Dead Than Red. Kolejny oddział umarł w obronie rodziny. Uuu. Uuu, auć.
Co? No, niestety, mówi się, czasami ludzie nie dorastają po prostu. Czy ja dorosnę? Nie wiem. Może dorosłem, może urodziłem się od razu taki. Oj. Może. Dead go. Nie no, się człowiek dorasta, człowiek kurczę miał takie jedenaście lat. Nie, nie pójdę do, do W. Mija kiedy dziewiętnaście, idziesz do W. Brandini, no dobra. To będzie w... Jest. sześć sztuk. I trzy Power Delta i Carbonite. H and Mixed. What? Nie, coś spierdzieliłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Trzy sztuki tego i jedna ten A H. No to mixed. Jest. O nie, pojawiła się ta. O hell no, dokładnie. Kropki. <laughs> Hmm. Ona chyba ją widzi. To wygląda, jakby ją widziała. <laughs> Uuu, patrz, jak uratowała to.
A jednak nie. To jest tak, jak potrzebuję. Słuchajcie, mój kolega potrzebuje czegoś. Ta, twój kolega. Ty. Cztery sztuki i mixed. Dobra, jest piwo. Nie. Jedna drugą opierdoliła i było tyle. Hmm. Sanai. O. Kurczę, ale ciekawe w sumie. Ten gościu z pierwszego odcinka, tak jak na początku mówiliśmy, o, jest wyrol. A potem jednak dowiedzieliśmy się, że córka mu umarła, że Tom zatrudnia tego, no. That's a wild shit, w dużym skrócie. Ło! To było ciekawe. dwa zero sześć dziewięć Tsukuban Games. Jak to nie jest troll. Chyba że to jest do... Wiecie, do którego roku to ma copyrighta. O, nie wiem, nie wiem, ale zobaczymy. Ja wiem jedno. Dziękuję za oglądanie i cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jak zawsze. Cześć.